Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. No i cóż, dzisiaj wybieramy się z Gornem.
Witaj!
Tak, witaj, witaj. W celu odbicia wolnej kopalni, jak to powiedział Gorn, wybijając ludzi jeden po drugim.
Do boju! O, prawie zapomniałem.
Co?
Wilk chce z tobą koniecznie porozmawiać, zanim ruszymy do kopalni.
Więc lepiej do niego zajrzę.
Więc lepiej do niego zajrzę.
W porządku. Zaczekam na ciebie tutaj.
Dzięki, Gorn. Lepiej jakbym do niego zajrzał jednak do wilczka, ponieważ ma on nas misję. Co prawda normalnie ta misja byłaby bardzo ważna, ponieważ pozwala zdobyć... Nie jestem nawet pewien, czy to była druga z kolei, czy trzecia z kolei najlepsza zbroja w grze. I w normalnym Gothicu to byłoby naprawdę wielkie wsparcie, ponieważ zapewne teraz latałbym w jakiejś zbroi najemnika ciężkiej albo w zbroi ciężkiej strażnika maksymalnie. Nie, zbroi strażnika to latałbym w średniej, ponieważ ciężka jest nie do zdobycia w normalnej wersji gry. No i miałem trochę problemy, ponieważ tam potwory, do których już pójdziemy, mają duży atak. I bez problemu były w stanie pewnie zabijać. I dzięki właśnie temu, że u wilka zrobimy tą misję właśnie związaną ze zbroją odpowiednią, to wtedy w normalnej grze daje to wielkie ułatwienie. Niestety, jako że tutaj mam tak już dużo lepszą zbroję, to mi to za wiele nie da, ale jednak misję i tak, i tak wykonamy. Siema wilk.
Witaj! Myślę, że powinniśmy zapomnieć o tej małej sprzeczce.
No dobra. Gorn powiedział, że chcesz ze mną pilnie porozmawiać.
Gorn powiedział, że chcesz ze mną pilnie porozmawiać.
Dobrze, że zdążyłeś zajrzeć do mnie przed wymarszem.
Przed jakim wymarszem?
Przed waszym wymarszem do niezupełnie wolnej kopalni.
Ciekawa zmiana nazwy.
O co chodzi?
Mam pomysł na zupełnie nowy rodzaj pancerza.
Jaki?
Czyżby? A cóż to za pomysł?
Pancerze pełzaczy są niezwykle twarde, znacznie trwalsze niż choćby stal. Oczywiście nie mam tu na myśli tych wychudzonych osobników, które nawiedzały zawaloną kopalnię Gomeza. O nie, one nie wystarczą. W naszej kopalni żyją prawdziwe pełzacze. Większe, silniejsze i jeszcze bardziej wredne. Pancerz tych bestii jest niemal nie do przebicia.
Nie motywujesz mnie.
Gdybyś mógł mi przynieść kilka płytek z ich pancerzy, mógłbym z nich poskładać nie lada zbroję.
W jaki sposób mam oddzielić te płytki od zwłok pełzaczy?
W jaki sposób mam oddzielić te płytki od zwłok pełzaczy?
To proste. Płytki na grzbiecie przymocowane są tylko przy krawędziach. Wystarczy wziąć ostry nóż i ciąć wzdłuż przerywanej linii.
W porządku. Postaram się przynieść ci kilka płytek z pancerzy pełzaczy.
Okej, nie jestem pewien, czy kilku płytek nie mamy z uwagi na to, że znaleźliśmy na przykład je w wieży mgieł i w paru innych miejscach.
Witaj!
Mówisz mi, że to wszystko nie zadając niczego w zamian.
I mówisz mi to wszystko, nie żądając niczego w zamian?
No, niezupełnie. Jeśli uda mi się sklecić z tych płytek porządną zbroję, będę bardzo szybko... bardzo dużo. A, nieważne.
Czyli w skrócie będzie chciał zapłaty. No dobra, to zebrałem mnóstwo płytek z pancerzy pełzaczy.
Zebrałem mnóstwo płytek z pancerzy pełzaczy.
Fantastycznie! Natychmiast zabieram się do roboty.
Jak długo to zajmie?
Nie mam pojęcia, to coś zupełnie nowego. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłem. Będziesz musiał zaglądać do mnie od czasu do czasu.
Mówisz? No dobra, ale jednak póki co ciebie olejemy, ponieważ ważniejszy jest teraz szturm na wolną kopalnię. Chociaż właściwie to nie jest szturm. Tylko jak to Gorn nazwał, wybijanie jednego po drugim, ale właściwie to mi bardziej już przypomina szturm. Poziomki fałszywki. Fuck ja, te nazwy, te wybuchy. Właściwie tu jest łóżko, więc nierozsądnym byłoby marnować głupio miksturki. Łóżeczko. Psi. Ech, oczywiście sen nie przyniósł ci ukojenia, no bo jakby inaczej. Bezi, naucz się wygodniej spać. Jak ci... No zostałeś zaatakowany, no kurde Bezi. Ty masz spać normalnie. Jeszcze raz. E? E? Fuck? Czemu włączyło mi się ostrzenie mieczy na łóżku? <laughs> What the shit? Bzium, bzium, ostrzenie miecze na łóżku. Bzium, bzium. Ciekawe, na czym to miałoby polegać niby. No dobra. Śpij do następnego poranka. Ach, nareszcie. Po jakichś 20 sekundach prób nareszcie się udało. Fuck yeah. A przy tym nauczyliśmy się ostrzyć ostrza. E? Kto tu ucieka? Kim jesteś? Bandzior! Cia! A jednak nauka ostrzenia ostrz na łóżku jest całkiem ciekawą sprawą. W ogóle ostrzenia ostrz. To jest takie ostre. <laughs> If you know what I mean. Dobra, chodźmy już do Gorna. Pewnie interesuje was ten atak na tą kopalnię. Więc czemu byś się na niego nie wybrać? Teraz pytanie, gdzie jest Popcorn? Popcorn stoi tutaj.
Witaj!
Ruszamy do kopalni.
Ruszamy do kopalni.
Pora przepędzić stamtąd ludzi Gomeza. Idź przodem, pójdę za tobą.
Dzięki. To zapiszemy sobie grę. I jedziemy, panie Popcorn, czas wykonać misję uratowania wszechświata. No, może póki co jednak wolnej kopalni, ale wszechświata w kolejnej kolejności. W kolejnej kolejności. Ostrzenie ostrz. Kurde, no masło maślane może jeszcze. Zróbmy masło. Jakie? Maślane. Tururum. Normalnie czuję się, jakbym był na lekcji języka polskiego, miał coś takiego, że zróbmy masło. Jakie? Maślane. Normalnie czuję się jak na lekcji języka polskiego. Ciekawe czemu. Wiesz, może już teraz aktualnie nie, ponieważ teraz są to trochę trudniejsze rzeczy. No ale jednak takie właśnie mam skojarzenia. Teraz pytanie, gdzie się podział popcorn?
Pewnie już jest na miejscu. Bo oczywiście ta gra jest bardzo inteligentna. Szedł za nami i nagle jest na miejscu, no. <laughs> Bo niby się zgubił nam. To nie jest prawda wcale. Też nam się nie zgubił, nie? Po prostu został z jakiegoś nieznanego mi bliżej powodu trochę z tyłu. Bo jest wolny. Bo Gorn je gruby. Nie, pewnie tak. Nie, bo jest murzynem i chciał iść i tak naprawdę podwędził wszystkim ekwipunek i teraz ucieka do wolnej kopalni, żeby wieść sowite życie. Nikomu nie powie, że ją odbił. Oż kurde bolek, tego to tu wcześniej nie było. Ja w to nie uwierzę. Ja też udaję, że mnie tu nie było. Dobra, zapiszemy sobie grę przy okazji. Przystało na prawdziwych prosów. Co pamiętam, to kiedyś tą wolną kopalnię całą pobiliśmy, więc raczej zdobycie jej nie było wielkim problemem. Czy mi się wydaje, czy Gorn do nas idzie po tych skałach? Co ty tam robiłeś, Gorn?
Zaczekaj. Widzisz te wszystkie ciała?
Nie widzę skałę.
Idź do wejścia do kopalni. Ja zaczekam tutaj i przypilnuję, żeby ktoś lub coś nie zaszło nas od tyłu. Kiedy już zejdziesz na dół, pójdę za tobą.
To się zajmij tymi rozpruwaczami, taka prośba jest. Ja się zajmę tutaj wszystkimi strażnikami, nieważne mi ile będzie ze mną walczyło ich. Ale ty się zajmij tymi rozpruwaczami, okej? Okej. Dobra. Umowa stoi. Mam nadzieję, że pamiętasz, że tak obiecałeś. Dobra. Idziemy na dół. Na dół, na dół, na dół. A na dole oczywiście Tons of Strażnicy.
Patrzcie no, to ten gość z obozu na bagnie. Za długo zadawałeś się z tymi świrami z sekty. Zdążyli ci zrobić wodę z mózgu. Teraz nie uratują cię nawet pieniądze, które zapłaciłeś mi za ochronę.
Posunęliście się za daleko. Atak na kopalnię był poważnym błędem.
Ale wygląda na to, że się udało, a tobie już nic do tego. Dalej, chłopcy, wykończmy go!
Ha, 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 ha. Guten Joken. Chyba zapomniałeś, że cię pokonałem bez broni nawet ostatnio chyba. Oj, te cieniasy. Barić ich. Ale tak wstaną, to są nikomu niepotrzebni. Chociaż szakala mógłbym wykończyć, bo jest w fajnym pancerzu. Chodź tu, szakal. Bum. W zamian za to, że musiałem ci kiedyś zapłacić za ochronę. Chociaż nie musiałem, tylko chciałem. Bo wydawałeś się spoko gościem. A teraz to gincie wszyscy.
Jeszcze pożałuję. Nie pożyję.
Papa. Was też dobiję, bo będziecie mi tu wstawać bez powodu. A to nie jest konkurs na to, kto szybciej wstanie. Ptrz.
Świetna robota, chłopcze!
Dobra. Gorn, jesteś gotowy? Idziemy dalej?
Witaj! Zginął członek starego obozu i twoje imię padło w związku z tą sprawą. Do boju!
Dobra, ale co cię to obchodzi? Nawet nie jesteś ze mną w tej samej gildii. Ponieważ ja aktualnie jestem w niczyjej gildii.
Witaj! Pobiłeś moje... Do boju!
The fuck? <laughs> Jakieś błędy gry wychodzą. Zaatakowałeś członka starego obozu, zabiłeś go nawet! To nie tak, że oni nas zaatakowali i miałeś ich wszystkich pozabijać. To nie tak, że net nie jesteś ze mną i mnie powinno to gówno obchodzić. O, mamy kolegów więcej. Dajesz popcorn! Szturmem! Skąd potem wziąłeś swój stary topór? Takie dobre pytanie. <laughs> Ci lecą za nim. Ty już nie polecisz, przykro mi. Och tak, spróbuj mnie zabić. Powodzenia życzę. Mam potężny miecz i nos za SM, nie do zabicia. Przykro mi. Ciekawe, czy mam jakąś broń, którą mógłbym zabijać ich bez zabijania. Mi się wydaje, że ten cały... Gdzie jest ten durny miecz, co ma 30 damage'a? Ten pochłaniasz dusz, czy jakoś tak, o, pożerasz dusz. Że nim powinno być deka łatwiej. Dajesz! Jo! The fuck? Czemu ma dwa strzały z tego miecza? Przecież ten miecz ma 30 punktów obrażeń. What the shit? O, kolejny przybył. Ej, miałeś go... Kurde, barek. Lezi. Pies walił tych strażników, nie chce mi się ich dobijać. Tam się Gorn na dole bije z tym. Coś się długo biją jak na fakt, że Gorn ma taki dobry topór. Co prawda nie wiem, jakim cudem ma z powrotem swój topór Gorna, zamiast mojej pięści trolla. No dobra. To jest. Ten mu nic nie robi, a ten mu robi tyle co i nic. The fuck? O, dobij go. O, to był w ogóle Skittles. Mógłbym mieć Skittlesa. Oj, pełzacie. Ciekawe, czy są naprawdę takie hardkorowo mocne. O kurde. Ja naprawdę się przez nie nie przebijam nawet? What the fuck? The fuck? What the fuck? O, jeszcze gry nie zapisałem, jestem taki awesome. Ale to tutaj na pewno już nie przeżyję. No, niestety. Dobra, musiałem niestety zrestartować całą grę. Ponieważ, jak widzieliście, był błąd, jeszcze nawet wywaliłem mnie do pulpitu, koniec końców. Gra dostała totalnego crasha i musiałbym ją zrestartować, czy tego chcę, czy nie. Wiesz co, Gorn, chodź ze mną, bo ciebie tutaj potrzebuję. Potrzebuję cię, no, ziomuś. Potrzebuję. Chodź tu. Ciekawe, czy dałoby się stąd doskoczyć tam. O, Geronimo! Oż, nie dało się. No to mam przesrane, Matko Boska. Mam przesrane. Nie strzelać we mnie, nie strzelać! Don't shoot, don't shoot! Don't shoot! Don't shoot! Nie strzelać! Nie strzelać! Poddaję się. Może nie do końca się poddaję, ale uciekam. Dobra, jest napój. Je napój. Ciekawe jaki, zwykły? Zwykły. Mamy napój. Szynkę! Astronomię?
I... What the fuck? Czemu przez to przelazłem? Tego nie było w planach. Hej, Gorn tam teraz został, nie. O, mogę, to jest ten ork. Czemu ja przez to przelazłem? The shit? <laughs> Bezi! No to dobry jesteś. Już skończyliśmy misję dzięki tobie. Cieszymy się, jej! Radujmy się! Tam się Gorn bije. My sobie możemy grać z orkiem niewolnikiem.
Tarrok chcieć pomocy. Tarrok ranny.
Co chcieć, Tarrok? Coś się tu stało.
Co się tu stało?
Tarrok tu złapany przez niebieski żołnierze. Nagle czerwony żołnierze wszędzie. Czerwony żołnierze zabijać. Wszystko. Tarrok uciec tu. Czerwony żołnierze nie tu. Oni boją gaszluk. Ty pomóc. Tarrok boli.
A, co mogę dla ciebie zrobić?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Tarrok chcieć mocny lek, albo Tarrok umrzeć.
O jakim lekarstwie mówisz?
Gaszlug otruć Tarrok. Tarrok chcieć lek. Głupi, głupi Tarrok, zgubić lek, nie znaleźć.
Odzyskam twoje lekarstwo.
Tarrok słaby. Obcy wrócić szybko albo Tarrok umrzeć.
Okej, musimy znaleźć lekarstwo Tarroka na razie. Ja ci nie będę pytał go o Urszaka, czy jak on się nazywał. Ponieważ nie ma to sensu. Jak tam sobie radzisz, Gorn? Chyba nie za dobrze. Coś mi się wydaje, że przydałaby ci się moja pomoc. Ale ja pomogę ci inną bronią. Użyjemy tego ostatniego ciosu. Dawno go nie używaliśmy, jest to broń całkiem, całkiem potężna. Oczywiście już pełzacz we mnie celuje. Jebane Zjednoczone Imperium Pełzaczy. Kurde bolek, ja wam dam. O, ten jeszcze jeden łazi sobie w tym cieniu otchłani. Kurde bolek, no. Siup, siup, siup. Ja! Critical, bitches! Critical! Yeah! Ostatni cios! To jest dopiero potężna broń. Critical, bitches, critical, bitches, critical, bitches. Szkoda, że nie jest tak użyteczna na większość przeciwników, ale jednak jak przeciwnik jest bardzo twardy, to warto inwestować właśnie w te krytyki. O, critical, bitches, critical, bitches, critical, bitches. Jest idealny na przeciwników, którzy są słabo odporni na normalne obrażenia. Po prostu rozmiata ich na kawałeczki pierwsze. To lepiej zapisać grę, bo nigdy nie wiadomo, co jest nad nami. Ale jak widzicie, ten miecz jest miodzio po prostu na tego. Jest miodzio na takie cele, powiedzmy, które jest ciężko ubić, ponieważ ma te krytyki, a krytyki jednak w Gothicu są potężną rzeczą.
Żeby było śmieszniej, ten miecz bardzo łatwo zdobyć jest, jak się tylko dojdzie do pradawnych, jaką mogłem mieć dużo wcześniej w grze. Ale po prostu o tym nie wiedziałem. A teraz, szczerze powiedziawszy, właśnie według mnie przynajmniej dwie najlepsze bronie, jakie, trzy najlepsze bronie, jakie teraz mamy, to jest ten miecz mały od... No, od, jak on się nazywał? Jak się ten gość nazywał? Ktoś mi przypomni w ogóle? Ten, co go zabiliśmy. A, Uriziel, od Uriziela. Ten dusz coś tam, pożeracz dusz chyba. Druga dobra broń to jest właśnie ostatni cios od tego paladyna, którego przyzwaliśmy i potem go zdekaubiliśmy. A też równie dobrą bronią jest właśnie ten miecz Innosa, który jest po prostu przekutą jakąś tam bronią przez tego kowala od przemytników. Spadałem jeszcze ten cały czas ten płomień, ten miecz awatara Innosa, który też jest zajebisty, ale aktualnie nie mam tyle siły, żeby go używać. Oczywiście gdybym grał tak bardziej jakoś szukając wszystkiego, co się da, to pewnie bym już miał te 350 siły. Nawet może i nawet 370-80. Na przykład nie zużywał tego bonusu od Homera wcześniej i tak dalej, ale mnie tym nie zależy. Mnie tym mieczu tak naprawdę za bardzo nie zależy. Najbardziej zależy mi właśnie na tym, co aktualnie mam teraz, oraz na tym właśnie łapaczu dusz, czy łamaczu dusz. Bum. Dobra, padasz. Okej, jeszcze kogoś trzeba znaleźć tutaj. Trzeba też znaleźć ten lek dla tego Urszuka, czy jak to się nazywa. Stary miecz? Pochodnia? Po co mi to? Mam tego już tak dużo, że nawet nie potrzebuję zbierać już nic praktycznie w tej grze. No chyba, że coś jest bardzo potrzebne do czegoś tam. Na przykład jak chromanium. Chromanium. Jak ja sobie pomyślę, ile będzie szukania chromanium. Chociaż ja wiem, gdzie one mniej więcej są, ale pff, o Jezus. Niektóre są dość daleko porozkładane od siebie. Przez to znalezienie ich wszystkich wcale nie jest takim hop siup i już mamy wszystkie. Ale to zajmie tak akurat odcinek półtora pewnie. Znalezienie ich wszystkich. Bełt. Raczej bełta nie szukamy. Ciekawe, gdzie ten lek mogę znaleźć. Właściwie to nie mam pojęcia. O, mamy kolegów kolejnych. Siema wojownik. Pełzacz. Ciekawe też, gdzie Gorn... Ej, Bezi, co ty robisz? What the fuck? Bezi schował miecz sobie bez powodu. Albo z nieznanego mi powodu bynajmniej. Dobra, zobaczymy. O, tu kolejny pełzaczyk. Nie ma kastowania speli, nie ma. Co ty sobie myślałeś, że już mnie tutaj zamrozić ten jakiś ninja i będziesz potem mnie wykorzystywał? Już nie powiem w jaki sposób. Nie ma. Not possible.
Tutaj tego lekarstwa nie ma też. Gdzie ono leżało? Powiem wam, że ni diabła nie pamiętam. Ale raczej chyba nie w jakimś skomplikowanym miejscu. Raczej gdzieś tak po drodze właśnie leżało. Tu jest w ogóle bełt. Nie wiem, po co mi ten bełt. No dobra. Jedziemy dalej. Drurum, drurum, drurum. O! Dzban. <gasps> Znaleźliśmy dzban. Kto lubi dzban? Jesteśmy teraz w zupełnie innym tunelu. Gdzie znowu są strażnicy ze starego obozu. Dzień dobry. Dzień dobry. Ekspedycja przybyła. Czy mi się wydaje, czy słyszę kopacza? O kurde, ty chcesz mnie bić? Bum.
Dlaczego go zabiłeś? Już po tobie.
Bo kuszą jest prościej. Kuszą jest prościej po prostu. Bo zabija na strzała. Nie muszę was dobijać, grubasy. Zresztą tam jeszcze u góry siedzi.
Nawet nie zdążysz tego pożałować, gnido.
Dium, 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 dium. Serio chciałeś ze mną walczyć? Naprawdę? O fuck! What the hell? No nie! Spadam! Weź, ale serio, jesteś z 2 metry nad ziemią, mógłbyś nie udawać. Serio? Tak się gra zepsuła? No nie, no the fuck, nawet nic nie mogę zrobić znowu. Te błędy są po prostu wkurwiające, za przeproszeniem. Ech, cięcie, znowu będę musiał restartować grę niestety. Znowu błędy, błędy, błędy.
Nic nie widziałem.
Dobra, jesteśmy już z powrotem. Teraz będę, kurde, po prostu wybijał ich jak małe pieski tam z daleka. Nie mam zamiaru do nich podchodzić. Kurde, nic mi nie robią, a mnie mogą z drabiny zabić. Znaczy zabugować na śmierć. Zabugowanie na śmierć jest gorsze od walki nawet z ostatnim bossem tej gry. Tamten do nas strzela, tylko nie ma pojęcia, że w tej grze pociski nie mogą lecieć w nieskończoność. Tylko po jakimś czasie...
Schowaj broń.
Serio, gościu? Tylko po jakimś czasie magicznie te pociski znikają w tej grze, nie wiadomo z jakiego powodu. Ale mnie tłuczecie, o panowie. Czuję się so much dead. Dobra. Wszyscy padli.
To jedziemy na górkę drabinką. Ciup, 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 ciup. Ale to lokacja jest... Kurde, Bolek, no. Ale już stamtąd ma zasięg grubas jeden. No, ja ci kurde dam, strażniku. Tylko niech w ciebie wyceluje. A masz! A masz! I a masz! Triple shot! Three shot, one kill. Gdyby naprawdę przeliczała się zręczność na moje obrażenia z kuszy, to pewnie bym go ściągnął na strzała i to właściwie to bym pewnie wszystko na strzała ściągnął z tej kuszy. Bo tu już nikogo nie ma, bo na dół spadł bardzo mądrze. Więc wykorzystamy bugi gry, żeby dostać się łatwiej niżej. Siup, siup. Kopacz. Czemu zmarłeś? Nikt nie wie. Stary z całą dziad, jakiś toporek. Gdzieś tutaj jest to lekarstwo, to jest puchar. Uderz puchara. Czy jakoś tak to szło. Zupa z pełzaczy, ryżówka. Ja szukam lekarstwa, wy mi tu tylko przeszkadzacie. Smażone mięso. Mi się wydaje, że to może być w tym samym pokoju, co był właśnie tamten ork. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale jak mam być szczery, to nie pamiętam naprawdę. Też pytanie, gdzie jest Gorn? Ponieważ przydałoby się go znaleźć. Zobaczmy. Słyszę, jak ktoś kopie jeszcze. Panie kopaczu, jakim prawem pan śmie kopać w mojej obecności? Kielof. Na co komu kielof? W Gothicu Trójce, czy w innych tego typu właśnie grach, jak powiedzmy na przykład Skyrim, to już no wiadomo, Skyrim, sam Oblivion, to nie jest na przykład gra typu Gothica, ona jest z tego samego rodzaju. No ludziska, powiem wam, że gra zaczyna mnie już strasznie wkurzać, ponieważ waliła mi po raz kolejny, tym razem podczas zapisywania gry, przez co mój zapis się zepsuł i będę musiał znowu zawalać aż od wieży Xardasa do tego miejsca, gdzie aktualnie jesteśmy, czyli jakieś 40 minut gry będę musiał znowu zmarnować. No cóż, nic nie poradzę. Więc póki co ten odcinek zakończę, ponieważ to chwilę mi zajmie, nim to zrobię, żeby dojść z powrotem do tego samego momentu. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Nara.